Siema, tu KAMCIO nietoperz. Zapraszam do kolejnego dzisiejszego odcinka, a właściwie pierwszego dzisiejszego odcinka i jak na razie ostatniego. Nie planuję dzisiaj już nic nagrywać, więc to będzie pierwszy na dzisiaj i ostatni na dziś. W odcinku poruszę temat mianowicie tego, jak już wcześniej wspomniałem, takiego związku niby związku niby nie związku, ale w sumie nie wiem, jak to określić. Mówię o tym w jednym odcinku, więc jakiś obraz tego macie, o czym mówię. E, chciałem poruszyć, jak to było trochę ze mną, też nie wdając się w jakieś szczegóły, oczywiście większe. Niby jest fajnie, bo czuję się, że się kogoś ma, ale z drugiej strony w głowie jest też jakby pewna forma zazdrości, że ten ktoś robi co chce i też z kim chce. Raczej to idzie w obie strony, tak myślę. Więc no, jak ktoś nie ma psychicznie siły na takie związki, to może niech lepiej nie próbuje wchodzić w takie relacje, no bo jest ciężko. Przyznaję, że jest bardzo ciężko, no ale są osoby, które chcą próbować takich związków, więc jeśli ktoś chce, nie zniechęcam, ale też uprzedzam, że takie coś nie ma sensu na dłuższą metę, więc może być ciężko utrzymać to bardzo długo. Moja relacja trwała no parę tygodni, parę miesięcy, nie pamiętam. Także no tak wygląda moja sytuacja właśnie w tej kwestii. Niestety e, wygląda to jak wygląda, właśnie tak jak powiedziałem. Ale my akurat utrzymy, utrzymujemy kontakt ze sobą. Nie jest to tak, że kontakt jest zerwany. E, teraz się przyjaźnimy, więc no kontakt jakiś ze sobą nadal mamy. Napiszcie mi, co sądzicie o takim związku w komentarzu poniżej, pod tym filmikiem. Chętnie się dowiem, co o tym sądzicie.
Jakieś plusy, tak jak powiedziałem, to już ma. Chociaż też ma, też, też ma oczywiście minusy. E, ja ten odcinek zakończam. Zapraszam do poprzednich, do następnych odcinków na moim kanale. E, zachęcam nowych oglądających do subskrypcji gdzieś tutaj, e, oraz też do ustawienia sobie powiadomienia z dzwoneczkiem. Dzwoneczka z powiadomieniem o odcinkach na moim kanale i tam przestawienie sobie opcji na wszystkie, a nie spersonalizowane, żebyście mieli wszystkie materiały z mojego kanału na bieżąco. Dziękuję, pozdrawiam, życzę miłego dnia. Adios.